Słuchajcie, miasto Spokane w stanie Washington. Dziwnie tu jest, jakieś takie biedne miasto. Słuchajcie, czuję się jak na Śląsku gdzieś, jak te takie opuszczone familoki w Bytomiu. Zobaczcie, tutaj się w ogóle coś buduje nowego. Zaraz pójdziemy na ten most, tam jest rzeka i takie wodospady. Stan Washington, zobaczcie. Washington Water Power. Tutaj chyba jest jakieś centrum handlowe, pisze Nordstrom. W Nordstromie kiedyś pracowałam. Fajne, polecam, fajne miejsce. A, to znaczy co tutaj jeszcze mogę pokazać? Jakiś Anton, jest jakaś ryba. Ha, nie wiem co, ale popatrzcie, tutaj jest takie... Takie są budynki w ogóle bez okien. Znaczy się okna pozabijane dachami. Tam, gdzie mieliśmy hotel, chciałam powiedzieć, tam gdzie koło hotelu, gdzie byliśmy, pełno bezdomnych. O matko jedyna, nic. My robimy od tego miasta road trip do Montany i będziemy wylatywać z Bozeman w Montanie. A przyjechaliśmy do Spokane i tutaj zaraz za pół godziny, no, pół godziny jazdy jest taki kurort nad jeziorem w północnym Idaho, się nazywa Coeur d'Alene i tam chyba już jest fajnie i nie ma dziadostwa, ale tutaj ten stan Washington, słuchajcie, to ja nie wiem. Tutaj są takie gondolki, chcieliśmy iść na te gondolki, żeby oglądać wodospad, ale ja nie wiem, my może jest strasznie gorąco, jest około 30 stopni. I gdzie te gondolki? Tutaj są. Możliwe, że zobaczymy tylko te wodospady z mostu, zresztą już je słychać, to idziemy. Washington Water Power.